Robi się ciepło, a ty wciąż pijesz ciepłą kawę. Nie ma w tym nic złego oczywiście, ale to naturalne, że wraz z cieplejszymi dniami mamy ochotę na chłodniejsze napoje. I dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak przygotowuję swój ulubiony napój kawowy, który tak naprawdę niewiele ma wspólnego z kawą, jeżeli chodzi o smak. Znaczy, jest tam wyczuwalna kawa, ale część ludzi, która nie lubi czarnej kawy, takiej przelewowej, może być zainteresowana tą wersją, a w moim przypadku ja po prostu uwielbiam ten smak. Chodzi o tonik z kostkami kawy przelewowej. Część z Was kojarzy pewnie tonik espresso. Ja nie jestem wielkim fanem toniku espresso, bo nie jest czymś nowym wiadomość, że nie wszystkie kawiarnie robią dobre espresso, a nawet jak robią dobre espresso, to ja czuję, jakbym po prostu tonikiem popijał cukierki Kopiko. I wiem, że części osób ten smak odpowiada, mi nie odpowiada wcale. Jest też część purystów, która uważa, że kawy nie powinno się mrozić, że powinno być tonik, jeżeli już dodajemy do niego przelew, no to ciepły albo ostudzony, niech będzie ostudzony, ale kostki lodu dodajemy. I wtedy to jest prawdziwy tonik przelew z lodem, a nie jakieś takie wydziwianie. I szczerze mówiąc, rozumiem to podejście, ale mi to nie do końca smakuje. Dla mnie najfajniejszy jest ten moment, kiedy te kostki kawy roztapiają się w toniku. Po prostu z czasem ten napój zmienia smak. Na początku to jest tonik i taki delikatny posmak kawy, a potem tej kawy jest coraz więcej, coraz mniej toniku. Można oczywiście dolewać sobie toniku, można dorzucać kostki kawy, można robić z tym drinkiem wszystko, czego dusza zapragnie i on zmienia smak, ale nadal pozostaje w takich ramach smakowych fantastycznych. I teraz dlaczego przelew tonik, skoro z przelewu robię kostki lodu, to może od razu warto było pójść w cold brew. I gdyby ktoś mi podał w jednej szklance tonik z zamrożonym cold brew, a w drugiej szklance tonik z zamrożonym przelewem, to bym nie poznał różnicy. Natomiast ja wolę robić przelew niż cold brew. I jest jeszcze jedna rzecz dotycząca cold brew, to znaczy przez to, że, e, bo te cold brew to zalewana na zimno kawa. Wiecie o tym, ale mówię dla tych, którzy przyszli tutaj i nie wiedzą, o czym gadam w ogóle. No ona najwięcej ma kofeiny stosunkowo, a ja staram się sobie dostarczać kofeiny stopniowo, więc przelew ma trochę mniej tej kofeiny, najmniej kofeiny, mimo że to jest przeciwintuicyjne, bo wydaje się, że espresso taka smoła i ona ma dużo kofeiny. Nie. Ono ma najmniej z tych wszystkich rodzajów kaw. Zasada jest prosta. Im dłużej woda ma kontakt z kawą, tym więcej kofeiny pozostaje w tej wodzie, w tym wywarze. Ale wróćmy do mojego ulubionego drinka. Czego potrzebujecie, żeby ten letni drink przygotować? Po pierwsze potrzebujecie jakiś tonik. Ja wziąłem pierwszy lepszy ze sklepu. Potrzebujecie kawy przelewowej. Nikogo nie zaskoczę, jeżeli użyję kawy, którą sprzedajemy, ale możecie wybrać jakąkolwiek kawę. Fajnie, żeby to nie był jakiś zwariowany przelew, żeby to nie było coś z jakimś wybuchającym aromatem. No i limonka. Limonka nie jest koniecznym składnikiem, ale wydaje mi się, że fajnie do tego wszystkiego pasuje. Potrzebujecie też czegoś, żeby zrobić kostki lodu z kawy, no ale to chyba znajduje się w każdej lodówce albo coś podobnego, więc zaczynamy. Ja zrobię dość klasyczny przelew, to znaczy osiemnaście gramów, trzysta mililitrów, ale zasada jest taka, że robicie przelew taki, jak lubicie.
Teraz kawa musi ostygnąć, a następnie przeleję ją tutaj. Kawa już jest chłodna, więc... O kurde, idealnie. trzysta mililitrów na taką tackę. Pięknie. Teraz do, no znaczy do zamrażalnika. Jeszcze nie. Zobaczcie, jak zmienił kolor ten tonik. Trochę jak Red Bull wygląda. A smakuje? Mi smakuje. No. To jest mój smak lata.